Bitcoin.pl. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Bitomat.com, jedyne bankomaty szanujące prawo do prywatności użytkowników, pozwalające kupić lub wymienić bitcoina na gotówkę. Szybko, bez zbędnych formalności i po cenach nawet 4 razy niższych niż globalna średnia. Cześć, z tej strony Arek i witam Was bardzo serdecznie w najnowszym odcinku analizy rynków, tych, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi poprzednimi materiałami. Tak więc jeżeli tylko chcielibyście, abym czy to w piątek, czy w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniom jakichś konkretnych instrumentów finansowych, to śmiało zachęcam do aktywności w sekcji komentarzy, a my ten dzisiejszy przegląd zacznijmy sobie nietypowo, bo zamiast w pierwszej kolejności patrzeć na bitcoina, to chciałbym pokazać Wam nieco inny wykres, wykres o istnieniu którego, jak mam być szczery, sam jeszcze do niedawna nie miałem zielonego pojęcia, a jest to wykres, który jest dość ciekawy. Jest to nic innego jak zegar zagłady. Zegar zagłady, który został w ostatnim czasie zaktualizowany do, uwaga, 85 sekund przed północą i to jest najgorsze wskazanie tego zegara w całej jego historii. No i oczywiście jak ja pierwszy raz to zauważyłem, usłyszałem o tym, to zacząłem zastanawiać się, czy jest to w ogóle jakikolwiek istotny wskaźnik, czy jest to coś, co powstało po to, żeby media miały jakąś pożywkę, mogły sobie napisać zegar zagłady, ulalala i co z tego tak naprawdę dla nas wynika. No i prawda jest taka, że nie jest to narzędzie, które zero-jedynkowo pokazuje, co jutro wydarzy się na rynku. Natomiast jest to taki, tu wam zacytuję, syntetyczny wskaźnik pokazujący kumulację globalnych ryzyk, który sam w sobie oczywiście o niczym nie przesądza, natomiast dobrze pokazuje skalę i kierunek napięć gospodarczych. No i teraz zacytuję wam po prostu, co tutaj znalazłem na ten temat. Zegar zagłady został ustawiony na 85 sekund przed północą, co jest najbliższą wartością w historii, poinformowała we wtorek Rada do Spraw Nauki i Bezpieczeństwa w Biuletynie Naukowców Atomowych, powołując się na gwałtowny wzrost globalnych ryzyk. Rada wskazała na rosnące napięcia geopolityczne, zagrożenia nuklearne, zmiany klimatu, zagrożenia biologiczne i szybki rozwój sztucznej inteligencji. Ostrzegła, że Rosja, Chiny, Stany Zjednoczone i inne duże kraje stają się coraz bardziej agresywne, wrogie i nacjonalistyczne, stwierdzając, że ciężko wywalczone globalne porozumienia upadają. Wspomniała o wojnie na Ukrainie trwającej już 4 lata oraz o trwającym konflikcie na Bliskim Wschodzie, krytykując jednocześnie inicjatywy w zakresie obrony przeciwrakietowej, takie jak amerykańska Złota Kopuła, twierdząc, że mogą one przyspieszyć nowy wyścig zbrojeń. Biuletyn podkreślił ponadto, że wznowiony dialog na temat kontroli zbrojeń, zacieśnianie współpracy międzynarodowej i polityka oparta na nauce pozostają kluczowe dla przesunięcia zegara od północy, wzywając rządy do podjęcia działań, zanim zagrożenia staną się nieodwracalne. Czyli sami widzicie, nie chodzi o to, że zegar zagłady został zaktualizowany do 85 sekund przed północą, tylko to, co jest ciekawe, to przede wszystkim te ostrzeżenia, które wprost wskazują, w którym kierunku, przynajmniej na przestrzeni minionych miesięcy, globalna gospodarka zmierzała. I zapoznając się z tą argumentacją, no ciężko się z nią nie zgodzić. Oczywiście to, czy ten zegar będzie zaktualizowany na 85, czy 95 sekund, czy na 15 minut przed północą, w mojej ocenie nie jest aż tak bardzo istotne. Natomiast sama argumentacja merytoryczna, która za tym idzie, już jak najbardziej pokazuje pewnego rodzaju tendencje. I jakie to ma dla nas znaczenie? No znaczenie ma takie, że jak analizujemy sobie sytuację na globalnych rynkach finansowych, to widzimy bardzo wyraźnie, że to, o czym było napisane w tym biuletynie, znajduje swoje odzwierciedlenie na rynkach finansowych. Ostatnie miesiące to jest okres, w którym kapitał właściwie dynamicznie uciekał do aktywów safe haven, uciekał do rynku złota, uciekał do rynku srebra. Zresztą zwróćcie sobie uwagę na to, jak aktualnie wyglądają notowania srebra. Mamy 18 dni, 18 sesji od początku tego roku i srebro w tym okresie wzrosło, uwaga, o 58%. O tyle podrożało srebro od początku tego roku. Gdybyśmy zmierzyli sobie zasięg od początku ubiegłego roku, to jest to chyba już około 300%. 291, więc się jakoś szczególnie nie pomyliłem. No i to sprawia, że za jedną uncję srebra dziś płacimy ponad 113 dolarów, za uncję złota płacimy prawie 5300 dolarów i tylko od początku tego tygodnia złoto podrożało o prawie 6%, a przypominam, że mamy środowy poranek. Ja ten materiał nagrywam, jest godzina 10:13. W poprzednim tygodniu złoto drożało o 8,5%, czyli więcej niż przeciętnie rośnie nawet rynek akcji w skali roku, a tu mówimy o stopie zwrotu per jeden tydzień, więc bardzo wyraźne napływy kapitału do aktywów safe haven, do tych bezpiecznych przystani, równocześnie bardzo istotny odpływ od dolara i to widać bardzo wyraźnie było w ostatnim czasie, bo dolar w poprzednim tygodniu zaliczył spadek na poziomie chyba 9 groszy w 5 sesji. No i wraz z początkiem tego tygodnia te spadki się jeszcze bardziej pogłębiły do tego stopnia, że w pewnym momencie wczorajszej sesji za jednego dolara zapłacić trzeba było nawet poniżej 3 zł i 48 groszy i to są oczywiście najniższe wartości od maja, kwietnia 2018 roku. Dziś póki co obserwujemy niewielkie wzrostowe odreagowanie, dolar zyskuje 2 grosze, natomiast no na tle wczorajszych spadków o 5,5 grosza, to odbicie jest naprawdę bardzo skromne, bardzo niewielkie, no i pokazuje, że aktywa ryzykowne mogą nie radzić sobie w tym roku szczególnie dobrze. To oczywiście nie oznacza, że hossy na Wall Street nie będziemy mieli, bo jak najbardziej możemy mieć i w ostatnim czasie widać takie pewne tendencje dotyczące tego, że spółki, które w 2020 roku były niedoceniane przez inwestorów, przede wszystkim ze względu na to, że nie skupiały się na rozwoju czy wdrażaniu sztucznej inteligencji, no teraz na tle tych gigantów technologicznych są bardzo atrakcyjnie wyceniane, no i w ostatnim czasie one gonią, radzą sobie zdecydowanie lepiej. Ponad 65% spółek wchodzących w skład amerykańskiego indeksu S&P 500 radzi sobie lepiej niż sam benchmark, dla którego tak naprawdę główną kotwicą są dzisiaj duże spółki, które napędzały jego wzrosty w 2025 roku. Jeżeli chodzi o sam rynek krypto i to, jakie to może mieć wszystko przełożenie, no to jeżeli w dalszym ciągu będziemy obserwowali napływ kapitału do aktywów safe haven, do bezpiecznych przystani, no to ciężko jest prognozować, żeby Bitcoin miał za miesiąc czy za dwa wybijać nowe ATH. Ja wiem, że pojawiły się głosy na początku tego roku, chyba Robert Kiyosaki prognozował, nie? Że Bitcoin zaliczy jakiś ekstremalny rajd wzrostowy, jeszcze przed końcem stycznia miał kosztować jakieś chore wartości. No okazuje się, że okej, styczeń się jeszcze nie zakończył, ale już jesteśmy bliżej niż dalej. W związku z czym te projekcje nie mają racji bytu i to tylko pokazuje, że mówienie o tym, że coś wzrośnie o 50% w miesiąc, to jest tak naprawdę wartość wyssana z palca, która absolutnie o niczym nie przesądza. Dziś trzeba patrzeć na rynek trochę bardziej holistycznie, a mówiąc o holistycznym podejściu do rynku, nie można zapominać o tym, że dziś wieczorem o godzinie 20 czasu polskiego poznamy najnowszą decyzję monetarną amerykańskiej Rezerwy Federalnej i oczywiście Federalny Komitet do Spraw Operacji Otwartego Rynku najpewniej pozostawi stopy procentowe na niezmienionych poziomach, w związku z czym ważniejsze od samej decyzji będzie to, co podczas późniejszej konferencji prasowej powie przewodniczący Fedu Jerome Powell. Tutaj konferencja rozpocznie się o godzinie 20:30, więc jeżeli już miałbym oczekiwać jakiejś większej zmienności, to bardziej po 20:30 niż po godzinie 20, więc warto będzie śledzić to, co wydarzy się dzisiaj wieczorem. Natomiast szanse na to, że będziemy świadkami jakiejkolwiek obniżki stóp procentowych są minimalne.
I na ten moment rynki finansowe wyceniają, że w całym 2026 Fed może zdecydować się dwukrotnie obniżać stopy procentowe, przy czym na pierwszą obniżkę przyjdzie nam najpewniej poczekać do połowy czerwca, czyli do momentu, w którym Powell już nie będzie przewodniczącym Rezerwy Federalnej, więc zobaczymy, jak sytuacja będzie wyglądać. Technicznie Bitcoin zbliża się do niedawno pokonanego wsparcia, teraz jest to opór, znowu opór w rejonie 90 250 dolarów. Tu było takie, no powiedzmy, quasi wsparcie, tu już opór, bardzo ładne, bardzo ładne wsparcie, znowu opór. I teraz ta sama granica znowu może być testowana jako opór, a odbicie od tego zakresu mogłoby napędzić spadek. Spadek w kierunku 84 500 dolarów bądź niżej. No i ja już od dłuższego czasu tutaj mówię o tym, że w mojej ocenie Bitcoin jest naprawdę na dobrej drodze do tego, żeby wyrównać, przynajmniej wyrównać minima z kwietnia ubiegłego roku i wierzchołki z marca 2024, czyli ta strefa 73-75 tysięcy dolarów w mojej ocenie jest jak najbardziej ciekawym punktem cenowym. Gdybyście wy natomiast chcieli czy to kupić, czy sprzedać jakiekolwiek kryptowaluty, niekoniecznie tylko bitcoina, to ja oczywiście przypominam, że partnerem naszego kanału jest bitomat.com, gdzie możecie coś takiego zrobić bez zbędnych formalności. Do pewnych limitów jesteście w stanie nawet wymienić kryptowaluty w bitomatach anonimowo. Jest to dość szybkie, jest to dość proste. Gdybyście zastanawiali się, gdzie tak naprawdę te bitomaty są, to w Polsce jest ich całkiem sporo, ale jest też ich całkiem sporo za granicą, a wiem, że są wśród was osoby, które na stałe mieszkają poza granicami Polski, więc jak wejdziecie sobie na stronę bitomatów, to też będziecie w stanie znaleźć informacje. Tu akurat mamy teraz Polskę, natomiast jak wejdziemy na stronę główną chyba bitomatu, to tu była informacja o gdzie dokładnie tych bitomatów jest, a jest ich naprawdę bardzo wiele w różnych krajach. Do tego wszystkiego ja oczywiście przypominam, że taka wymiana jest prosta, możecie ją zrealizować powiedzmy w około 2 minuty, bo tyle mniej więcej trwa wymiana w Bitomacie. Natomiast gdybyście chcieli, możecie taką wymianę zainicjować będąc jeszcze w domu. Wystarczy, że wejdziecie na tę stronę. Zresztą my wszystkie linki umieszczamy wam w opisie pod tym materiałem. Tak samo linkujemy do strony, która jest takim samouczkiem, czyli jeśli nie wiecie, jak z Bitomatu korzystać i obawiacie się, że nie poradzicie sobie po prostu z tym, to w opisie znajdziecie link do strony, która krok po kroku pokazuje, co trzeba zrobić, gdzie trzeba kliknąć, co trzeba zeskanować i tak dalej, żeby tą wymianę chwilę, moment przeprowadzić. Natomiast tak jak wspomniałem, jeśli nie chcecie stać przy Bitomacie 2 minut na przykład, czy 3 minut, to wchodzicie sobie na stronę bitomat.com, wybieracie zakładkę sprzedaj kryptowalutę, wybieracie kryptowalutę, która was interesuje, wybieracie, czy chcecie wypłatę w euro, czy w złotych, podajecie oczywiście kwotę, którą chcecie wymienić. Macie tutaj kod QR portfela, który skanujecie, albo kopiujecie sobie adres tutaj portfela, na który środki należy przelać. I jak ta transakcja zostanie przetworzona przez sieć, to generuje wam się kod kreskowy, który możecie później wziąć, skanujecie go w Bitomacie i po prostu wypłacacie swoje pieniądze tak, jakbyście robili to z tradycyjnego bankomatu. A do tego wszystkiego ja oczywiście przypominam, że na stronie bitomat.com możecie zapisać się do newslettera. My do tego newslettera linkujemy również w opisie, bo jeśli zapiszecie się do newslettera z kodem KryptoRaport, to otrzymacie voucher, dzięki któremu później, będąc już przy Bitomacie i realizując transakcje zakupowe, dostaniecie coinów, które i tak kupujecie, po prostu więcej. Więc to są pieniądze, które można powiedzieć, że kolokwialnie leżą na ziemi i wystarczy się po nie schylić, więc zachęcam bardzo serdecznie. Ja tylko przypominam, Bitomat jest od dłuższego czasu już partnerem naszego kanału, więc jeśli jeszcze nie sprawdzaliście oferty, to sprawdźcie koniecznie, a my przechodzimy do kolejnych rynków. No i jeżeli chodzi o altcoiny, to na wielu projektach, nie na wszystkich, ale na wielu projektach zauważymy podobne tendencje, w sensie podobne sytuacje do Bitcoina nawet, czyli sytuacje, w których kursy znajdują się na granicy albo w pobliżu dość istotnych stref oporu. W przypadku Bitcoina była to oczywiście bariera 90 250 dolarów, w przypadku Ethereum jest to granica mniej więcej 3030 dolarów, to jest pułap, do którego Ether dotarł nam wczoraj. W poniedziałek Ethereum zyskiwało 4%, wczoraj zyskiwało 3%, dziś póki co jesteśmy na 0 z małym spadkiem, powiedzmy 1%, no ale to nie jest nic znaczącego. Zobaczymy, jak ta sesja się zakończy. Póki co opór, do którego dotarliśmy wczoraj, nie został pokonany, ale kurs też od niego jakoś wyraźnie nie odbił, więc nie wiemy, jak ta sytuacja będzie się rozwijać. Zobaczymy w najbliższym czasie. Bez wątpienia jest to pułap, który warto śledzić, a patrząc na Ether trochę szerzej, no ja mam wrażenie, że mamy tutaj taką klasyczną, wręcz chciałoby się powiedzieć teraz konsolidację. Były spadki, były wzrosty, były spadki, były wzrosty, były spadki. No i teraz jeżeli uwzględnimy, że konsolidacje są formacjami korekcyjnymi, z których owszem, nie zawsze, ale jednak statystycznie częściej rynek wybija w kierunku zgodnym z wcześniejszym ruchem, no to uwzględniając, że wcześniej mieliśmy spadki, wybicie dołem wydaje się bardziej prawdopodobne, przynajmniej z takiego statystycznego punktu widzenia, niż perspektywa wybicia górą, czyli wyjścia ponad 3350 dolarów. A jeśli Ether wybije dołem, czyli spadnie poniżej listopadowych, grudniowych, czy nawet tych ostatnich styczniowych minimów, to ten zjazd mógłby być kontynuowany do granicy 2400 dolarów, no bo to jest kolejny taki horyzontalny poziom wsparcia. Dawno nie było XRP, a mówiłem, że będzie teraz częściej, więc jest ponownie. Zresztą XRP pojawiło się tyle razy w waszych komentarzach, że no nie da się tego nie zauważyć.
No i tu też jesteśmy na granicy ostatnio pokonanego wsparcia. Teraz jest to oczywiście horyzontalny opór w rejonie mniej więcej 1 dolara i 95 centów. To jest bariera, która dla XRP jest istotna już od dłuższego czasu, bo ona jako wsparcie była testowana już w pierwszej połowie grudnia 24, później wielokrotnie testowana tutaj cały czas aż do czerwca ubiegłego roku, później testy w listopadzie, jako opór była testowana w grudniu, no teraz znowu stanowi opór. Gdybyśmy odbili od tego zakresu, to oczywiście najbliższe wsparcie możemy kreślić na podstawie tych ostatnich dołków. To jest ta sama bariera, przy której zatrzymały się spadki już w drugiej połowie grudnia, czyli mniej więcej $1,80, a niżej dopiero $1,66. Ja lokalizuję kolejne techniczne wsparcie. Kolejny projekt, który zaproponowaliście, to Sky. W tym przypadku mieliśmy kilka dni temu już próbę odbicia od oporu w rejonie niespełna 7 centów, 0,0685, czyli dokładnie wierzchołki takie te świąteczne, grudniowe tak naprawdę. Presja podażowa, która się tu pojawiła, ona nie jest na tym etapie jakaś porywająca. Jedyne większe spadki były w niedzielę i one rzeczywiście wyniosły 4%. Natomiast poniedziałek małe wzrosty, wtorek małe spadki, środa póki co przed południem małe wzrosty, więc to nie jest tak, że kurs zero-jedynkowo już od tego oporu odbił. Okej, jakaś próba się pojawiła, ale ta presja podażowa nie jest tutaj przesadnie duża, więc gdybyśmy mieli kolejne podbicie, no to technicznie kurs mógłby próbować wyjść powyżej i napędzić dalszy wzrost. No mniej więcej 7,8 centa. To jest ciekawa bariera. Ciekawa z dwóch powodów. Po pierwsze, tak jak już teraz widzicie, przebiega tam linia tendencji, którą tu mam poprowadzoną, ale z drugiej strony, gdybyśmy w tym punkcie poprowadzili sobie horyzontalny poziom, to on opierałby się na tych wierzchołkach z połowy września ubiegłego roku, więc to mogłoby być bardzo ciekawa konfluencja oporów, pod warunkiem, że ta granica zostałaby jednak trwale przełamana. Jeżeli chodzi natomiast o Chainlinka, no to sytuacja wygląda zdecydowanie gorzej. Mieliśmy bardzo wyraźne spadki w niedzielę, one wyniosły 5,6%, później z początkiem tygodnia wzrostowe odreagowanie i sytuacja, można powiedzieć, że niemal bliźniaczo podobna do sytuacji na XRP. Jesteśmy na granicy oporu, wysokość mniej więcej 12 dolarów. Dzisiaj póki co niewielkie 1% odbicie, natomiast jeśli rzeczywiście kurs odbije od tego oporu tak trwale, no to następne wsparcie ja mam dopiero w rejonie 10 dolarów i 90 centów, co oznacza, że ta przestrzeń do spadków jeszcze o mniej więcej 1 dolar w przypadku Chainlinka tutaj jest. Kolejny projekt to Dusk Network. No i tu działo się sporo. Tu mieliśmy, można powiedzieć, że paraboliczne wzrosty między 16 a 19 stycznia. Kurs dosłownie eksplodował i myślę, że to nie przesadzam wcale mówiąc, że eksplodował, no bo to jest dosłownie ile? 3-4 sesje i mieliśmy wzrost na poziomie 434%. Od dołków z 18 grudnia prawie 790%.
Natomiast, tak jak wielokrotnie już zdarzało mi się na tym kanale mówić, duża zmienność potrafi działać w dwie strony, czyli tak jak mieliśmy dynamiczne wzrosty, tak chwilę później pojawiły się może mniej dynamiczne, ale jednak całkiem dynamiczne spadki i tu nie ma co absolutnie temu umniejszać, no bo kilka sesji kurs runął o prawie 60%, więc całkiem sporo. W tym momencie znajdujemy się na granicy, widać, znajdujemy się na granicy wsparcia w rejonie mniej więcej 14 centów. Jeśli ta bariera zostanie przełamana, to kolejne dwa wsparcia, które bym tutaj widział, to jest odpowiednio poniżej 11 i poniżej 9 centów, a gdybym chciał być trochę bardziej precyzyjny, to 0,1085 oraz 0,087475, czyli między innymi poziom wyznaczony na podstawie wierzchołków z połowy maja ubiegłego roku oraz na podstawie wierzchołków z lipca i listopada ubiegłego roku, więc to są takie dwa kolejne ciekawe poziomy. Jeśli chodzi o BNB, czyli Binance Coina, no to mieliśmy w poniedziałek wzrosty na poziomie 1,5%, wczoraj wzrosty na poziomie 2%, dziś póki co 0,6% w górę. I oczywiście, gdybyśmy mieli kreślić jakiekolwiek poziomy, to moglibyśmy wyznaczyć sobie w pierwszej kolejności horyzontalny, ale lokalny taki punkt oporu w rejonie 924-25 dolarów, tak jak teraz jest mój kursor. Tu był opór, tu był opór, tu był opór, tu było wsparcie, tu może być znów opór, więc to jest strefa numer 1. Strefa numer 2 oczywiście pewnie na podstawie tych wierzchołków i strefa numer 3, trochę byśmy to pewnie mogli sobie obniżyć w ten sposób, gdzieś tu w rejonie 970-75 dolarów, linia tendencji wyznaczająca górne ograniczenie tego równoległego kanału wzrostowego, wewnątrz którego Binance Coin utrzymuje się od drugiej połowy listopada ubiegłego roku. I teraz tego typu kanał to nie jest dobra informacja, dlatego że kanały postrzegane są jako układy korekcyjne, podobnie jak konsolidacje. Szczególnie jak mamy wcześniej tutaj marsz spadkowy, bo to tworzy nam po prostu prospadkowy układ odwróconej flagi, więc o ile w krótkim terminie rzeczywiście można dostrzec przestrzeń dla kontynuacji wzrostów na notowaniach Binance Coina, to jeżeli strukturalnie nic się nie zmieni, czyli jeśli dopóki z tego kanału nie wybijemy górą, to jednak statystyka przemawia na korzyść tego, że z tego układu kurs może wybijać dołem. Minus czy takie wyzwanie, bolączka tego typu formacji jest taka, że nie ma reguł określających moment wybicia. Czyli z jednej strony kurs może zaraz spaść i wybić, albo może sobie wzrosnąć, spaść, wzrosnąć, spaść, wzrosnąć, spaść i wybić za pół roku. Takie rzeczy też się zdarzały. Zresztą podobną sytuację mieliśmy przecież na Bitcoinie w roku 2024 tutaj.
Też był ruch, tylko akurat wzrostowy i kanał spadkowy, czyli odbicie lustrzane, no ale ten kanał, ja tylko przypominam, że trwał pół roku. Zaczęło się w marcu, a skończyło się w październiku 2024 roku, więc no idealnie to pokazuje, że korekty czasem potrafią trwać naprawdę bardzo, bardzo długo. Kolejny projekt, który pojawił się w waszych propozycjach, to jest Bitcoin Cash. I Bitcoin Cash jeszcze na początku stycznia wyglądał bardzo dobrze, bo wybijał ponad 625 dolarów, czyli wybijał wierzchołki z 25 roku. Natomiast finalnie po kilku czy kilkunastu dniach wróciliśmy poniżej, osunęliśmy się w rejon 560 dolarów, z którego też próbujemy odbić. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, ja na Bitcoin Casha patrzę w taki sposób. Czyli mieliśmy całkiem dynamiczne spadki i tu tworzy się coś, co na tym etapie bardzo mocno przypomina formę klasycznej konsolidacji, czyli klasycznej korekty i ewentualne odbicie od tego zakresu mogłoby napędzać dalszy spadek, nawet gdybyśmy z tego zakresu wybili tutaj górą, czyli wyszli jednak powyżej tych 600 dolarów, to zasięg dla kontynuacji wzrostu jest dość mocno ograniczony, bo kolejny opór to jest 625 dolarów, więc tu jako tako wielkiej przestrzeni dla zwyżki nie mamy, a jak pojawią się spadki, to i mamy 560 i mamy 521 dolarów jako kolejne poziomy wsparcia. Idąc dalej, Solana w niedzielę spadek na poziomie 6,5%, w poniedziałek odbicie 4,5%, wczoraj odbicie o 2%. Dziś póki co w miarę stabilnie, natomiast no, też można by powiedzieć, że to, co obserwujemy od połowy listopada, to jest klasyczna konsolidacja. Były spadki, wzrosty, spadki, wzrosty, spadki, wzrosty, spadki. Gdybyśmy wybili dołem, czyli zeszli poniżej 118 dolarów, to kolejne wsparcie na Solanie to jest dopiero granica powiedzmy minimów z kwietnia ubiegłego roku, czyli plus minus 100 dolarów za Solanę. No i to nie jest prawdopodobnie zasięg cenowy, który uda się osiągnąć, nie wiem, dzisiaj, jutro, za tydzień, ale w perspektywie kolejnego miesiąca czy dwóch wydaje się to nie być takie całkiem abstrakcyjne. No i na koniec tego dzisiejszego spotkania mam dla Was jeszcze Stellara. Stellar odbił, czy próbuje odbić od minimów z końca grudnia, czyli rejon 20 centów, natomiast to odbicie to też w niedzielę mieliśmy spadki na poziomie 3,8%, w poniedziałek wzrosty o 2%, no i wczoraj już dzisiaj póki co stabilnie. Jeśli ta granica zostanie przełamana, czyli kurs osunie się poniżej 20 centów, a myślę, że na to szanse są całkiem spore, to kolejne wsparcia na notowaniach Stellara ja kreśliłbym na podstawie, o, w ten sposób to zróbmy, albo przejdźmy na interwał tygodniowy, to też będzie lepiej widoczne, myślę, bardziej czytelne po prostu.
O, w ten sposób. Mamy dołki z początku 2022 roku, mamy wierzchołki z lipca 23 i z marca 24, no i oczywiście październik 25, więc poniżej 17 centów kolejne wsparcie, do którego w mojej ocenie Stellar jak najbardziej może w najbliższym czasie podążać. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o to, co miałem przygotowane dla Was na dziś. Jeśli materiał się podobał, to ja oczywiście przypominam o tym, że w opisie pod tym materiałem Marta zapewne wrzuci Wam także link do głosowania w konkursie Invest Cuffs, więc jeśli jeszcze nie głosowaliście, to zachęcam. Ja nominowany jestem w dwóch kategoriach, analityk roku oraz dziennikarz ekonomiczny, więc zachęcam bardzo serdecznie do udziału w tym głosowaniu. Czas na to macie technicznie do 5 marca, ale proponuję nie czekać do ostatniej chwili. Finalnie tam kategorii konkursowych jest 21, więc znajdziecie ich całkiem sporo. Nie trzeba głosować we wszystkich, możecie głosować w tych, które są Wam najbliższe, więc zachęcam serdecznie. No i oczywiście odwiedźcie też stronę bitomat.com albo najlepiej udajcie się do bitomatów, żeby tam kupić bądź sprzedać kryptowaluty, które Was interesują. Ja za dziś serdecznie dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia w piątek. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć.